Walka o granice.
Polacy przyjmowali emocjonalnie, tradycyjnie, że Polska istnieje w granicach przedrozbiorowych. No, rozumowanie było w gruncie rzeczy bez zarzutu w sensie logiczno-formalnym, skoro rozbiory były zbrodnią z punktu widzenia nawet niemal prawno-międzynarodowego, aktem przemocy i barbarzyństwa, to, przekreślając ten akt, trzeba wrócić do status quo ante. To bardzo ładnie wyglądało hasłowo i na papierze, ale na miłość boską przez te sto kilkadziesiąt lat na mapie Europy na tych obszarach nieco się zmieniło. Zmieniło się nawet wiele. Zmieniło się przede wszystkim to, że zaczęły budzić się coraz silniejsze poczucia narodowe i to zarówno na Zachodzie, polskie poczucie narodowe wśród grup narodowych, które nie miały żadnych takich sentymentów w końcu XVIII wieku, na Śląsku, na Warmii, Mazurach, i równocześnie zaczęło budzić się silne poczucie narodowe na Litwie i na obszarze ówczesnej, nie politycznie, bo politycznie jeszcze trudno było mówić o takim terytorium Ukrainy. Innymi słowy, ten program odbudowy państwa polskiego napotykał od razu na pewne rafy i trudności. Poza tym to państwo trzeba było budować w istocie rzeczy w konflikcie z każdym niemal sąsiadów, bo nieustalona sprawa granicy polsko-niemieckiej, konflikt z Niemcami. Zatarg terytorialny z Czechami o tak zwany Śląsk Zaolziański, konflikt z Czechami. Podstawowy zatarg terytorialny, właściwie być albo nie być, z Ukraińcami, Małorusinami zamieszkującymi Małopolskę Wschodnią, wojna polsko-ukraińska o Lwów. Zatarg i więcej niż zatarg, tak zasadniczy konflikt z Litwinami i w istocie rzeczy wojna, choć właściwie rozstrzygana środkami politycznymi o Wilno. I wreszcie wielki konflikt o być albo nie być państwa polskiego z Rosją bolszewicką. Co ważne, wielcy przywódcy, a było w tym momencie dwóch wytyczających kurs polskiej nawy państwowej, wielcy mężowie stanu polscy, mieli odmienny punkt widzenia na terytorialny kształt Polski. Myślę tutaj o Romanie Dmowskim i Józefie Piłsudskim. Szczęśliwie stało się jednak tak, że ich zakres odpowiedzialności wynikający z miejsca, jakie zajmowali w polityce, w jakimś sensie się uzupełnia i w jakimś sensie się rozdzielił. Dmowski, przewodnicząc delegacji polskiej na konferencję pokojową w Paryżu, reprezentował sprawę polską przede wszystkim w opinii Zachodu, a Zachód rozstrzygać miał o zachodnich granicach Polski. Piłsudski jako naczelnik państwa miał wolną rękę na wschodzie i kształtował politykę wschodnią. Piłsudski widział możliwości terytorialne, możliwości budowy wielkiego państwa polskiego, silnego tylko na wschodzie.
Roman Dmowski, nie lekceważąc kierunku wschodniego, nastawiał się na daleko idące zdobycze terytorialne na zachodzie. Wychodząc z założenia także, że Polska między Niemcami i Rosją musi być państwem silnym. Uważał, że tą siłę dadzą przede wszystkim zurbanizowane, bogate, przemysłowe, co najmniej z uprzemysłowionym rolnictwem, jeśli nie z wielkim przemysłem dzielnice zachodnie. Czyli cały zabór pruski, ale jeszcze więcej. Jeszcze Śląsk, jeszcze Pomorze, Gdańsk, co najmniej Górny Śląsk, ale i kawałek Dolnego. Czyli bardzo obszerny program terytorialny. Istniała tutaj sprzeczność, bo przez wiele lat historycy twierdzili, że gdyby nie polityka wschodnia Piłsudskiego, udałoby się zrealizować w pełni polskie aspiracje terytorialne na zachodzie. Gdyby nie polityka Dmowskiego, być może lepiej powiodłyby się plany wschodnie Piłsudskiego. To nie jest do końca prawda. Te dwa kierunki nie były alternatywne, nie były wykluczające się. Jest śmieszną iluzją twierdzenie, że wojska polskie zamiast na Kijów mogły pójść na Opole. To oznaczałoby tragiczny konflikt z Niemcami, który Polska przegrałaby w gorszym stylu w roku 1919 niż w roku 1939. To byłaby tragedia narodowa, to byłaby zagłada państwa. Polska nie mogła sobie pozwolić na wikłanie się w wojnę z Niemcami. Niemcy były zbyt silne, a Polska zbyt słaba. W związku z tym alternatywa wschód albo zachód w sensie militarnym nie była. Ale czy w ogóle wojna na wschodzie była potrzebna i skąd ona się wzięła? Była potrzebna z kilku powodów. Józef Piłsudski mówił już w parę lat po niej, że chciał tej wojny, bowiem uważał, że tylko sukces militarny potrafi wyleczyć Polaków z kompleksów nieudanych powstań narodowych. Było w tym wiele racji. Ale było w tym też przekonanie, że z Rosją inaczej jak manu militari rozmawiać się nie da. Ta polityka Piłsudskiego miała znaleźć wyraz w działaniach, które podjął w roku 1919, a przede wszystkim w 1920 w próbie tworzenia nowej przestrzeni politycznej na wschodzie Europy.
Powstanie Wielkopolskie.
To jedyne udane polskie powstanie narodowe, w pełni udane, w pełni zwycięskie, rewelacyjnie przeprowadzone, świetnie zaplanowane, cudownie rozegrane politycznie. Coś jest w tych Wielkopolanach, których nie sposób zresztą nie lubić, że lata panowania niemieckiego wszczepiły im pewne cechy, które są obce innym Polakom. Właśnie dokładność, pracowitość, akuratność i umiejętność znakomitej realizacji zaplanowanych zadań. Po co było w ogóle powstanie wielkopolskie? Konferencja wersalska wszystko Polsce dała, ale po pierwsze, nie musiała dać wszystkiego. Po drugie, było rzeczą oczywistą, że fakty dokonane przyspieszą rozstrzygnięcie.
Z odezwy mobilizacyjnej dowództwa Ostrowskiego Okręgu Wojskowego.
Bracia, kto kocha naród, kto kocha świętą naszą ziemię ojczystą, kto pragnie wolności i szczęścia dla siebie, rodzin swych i całego narodu, niech śpieszy w szeregi armii. Nie czas dziś odpoczywać po trudach wojennych, bo dzieło jeszcze nieskończone.
Dla Niemców wyrzeczenie się prowincji Posen, prastarej prowincji pruskiej, bo za taką ją uważano, było czymś nie do pomyślenia. Żeby zmusić ich do tego, trzeba było doprowadzić do wyrugowania ich z kraju. I to się Poznańczykom w sposób znakomity udało. Powstanie było krótkie, zwycięskie i genialnie wyzyskało sytuację polityczną. Bo otóż w momencie, kiedy uzyskało wszystkie cele wojskowe, a trzeba pamiętać, że Niemcy pokonane w I wojnie światowej, nie będąc już wtedy przeciwnikiem groźnym dla Francji, mogły być śmiertelnie groźnym przeciwnikiem dla Polski. I zawisła groźba wojny polsko-niemieckiej, dzięki staraniom przede wszystkim Romana Dmowskiego, naczelny wódz Armii Sprzymierzonych, marszałek Ferdynand Foch, za co potem jakże słusznie obdarzono go rangą marszałka Polski, powiedział stanowcze weto wszelkim próbom niemieckim kontynuowania wojny z Polakami w Wielkopolsce. Innymi słowy, przez zaskoczenie udało się to powstanie wygrać, a politycznie stworzono warunki, żeby to zwycięstwo było trwałe. Arcydzieło polityczne.
Z konwencji rozejmowej między mocarstwami sprzymierzonymi a Niemcami w Trewirze.
Trewir, 17 lutego. Marszałek Foch wręczył ministrowi Rzeszy Erzbergerowi dnia 14 bieżącego miesiąca o godzinie 3 po południu następujące propozycje układu w sprawie przedłużenia rozejmu. Niemcy muszą bezzwłocznie zaprzestać wszelkich ruchów zaczepnych przeciw Polakom w obszarze Księstwa Poznańskiego i w każdym innym obszarze.
Sprawa nie jest taka zresztą do końca prosta, bo przy wszystkich tych zaletach istniało coś takiego jak separatyzm poznański. Poznańczycy bardzo nie chcieli Piłsudskiego jako naczelnika państwa i zżymali się na to. I dlatego przez pewien czas jeszcze istniały separatystyczne władze prowincji poznańskiej, które bardzo niechętnie układały się z Warszawą. Ta sytuacja potem się znormalizowała, przeprowadzono wybory do Sejmu, który doprowadził do unifikacji odzyskanej w ten sposób Wielkopolski, a potem odzyskanego już w wyniku traktatu wersalskiego Pomorza z Polską. Ale poznaniakom za powstanie należą się słowa najgłębszego uznania, jak też za całą ich politykę i walkę z naciskiem germanizacyjnym, bo potrafili to robić w sposób mistrzowski. Widać, jak nie łamiąc prawa, czy trzymając się litery prawa, można tą literę wyzyskiwać przeciwko obcej, zaborczej władzy. Nie trzeba naprawdę podkładać bomb.